Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Kilka miesięcy temu opowiadałem tragiczną historię załogi amerykańskiego bombowca Lady Be Good, która w wyniku błędów nawigacyjnych musiała lądować awaryjnie na libijskiej pustyni. Dziś będzie podobna historia, która wydarzyła się kilka lat później i w zupełnie innych warunkach klimatycznych. Zapraszam. Co wy robicie na Grenlandii? Zapytał kontroler lotów z wojskowego lotniska Love Field w pobliżu Fairbanks na Alasce. Usiedliśmy, aby upolować kilka niedźwiedzi polarnych, odpowiedział radiooperator sierżant Robert Leader, którego bombowiec strategiczny Boeing B-29 Superforteca właśnie wylądował awaryjnie na zamarzniętym jeziorze około 700 mil od bieguna północnego. Było krótko po północy czasu lokalnego w niedzielę 23 lutego 1947 roku. Trwała już zimna wojna. Działająca z Love Field 46. Eskadra Rozpoznawcza miała za zadanie zbadać sowieckie zdolności ofensywne i obronne w rejonie północnej Syberii. Ponadto Stanom Zjednoczonym zależało na dokładnym zmapowaniu rejonów bieguna północnego, tak by można było prowadzić precyzyjną nawigację na tym obszarze. 46. Eskadra wykonała swoją pierwszą misję z bazy Love Field w sierpniu 1946 roku, a 16 października bombowiec B-29, który wystartował z tego lotniska, po raz pierwszy przeleciał nad biegunem północnym. W następnym roku takie loty stały się już niemal rutynowe. Jednak najważniejsze były misje kierowane trasami biegnącymi wzdłuż arktycznego wybrzeża Syberii, gdzie załogom polecono nawigować na granicy międzynarodowej przestrzeni powietrznej i monitorować sowieckie radary, aby sprawdzić, jak skutecznie potrafią wykrywać amerykańskie samoloty. Niejednokrotnie Sowieci w odpowiedzi wysyłali swoje myśliwce. 20 lutego 1947 roku o godzinie 14:20 z bazy Love Field kolejny samolot wystartował do wykonania rutynowego lotu. Był nim bombowiec strategiczny B-29 w wersji wyposażonej w sprzęt do prowadzenia rozpoznania fotograficznego o nazwie własnej Keybird. 11-osobowa załoga wchodziła w skład projektu 8, najwyżej sklasyfikowanej w zakresie tajności swych działań sekcji 46. Eskadry.
Ich misją był lot na północ, okrążenie bieguna i powrót do Lutfield. Mieli zachować ciszę radiową po przekroczeniu Point Barrow, najbardziej wysuniętego na północ punktu Alaski. Keybird miał na pokładzie wystarczającą ilość paliwa na około 26 godzin lotu po wyposażeniu w dodatkowe zbiorniki paliwa w pustej komorze bombowej. Przydzielony do lotu fotostrzelec sierżant Robert Zweisler był przeziębiony, dlatego sierżant Ernst Stewart został wyznaczony tego ranka, aby go zastąpić. Stewart był zadowolony z przyłączenia się do misji, ponieważ zbliżał się koniec miesiąca i chciał wylatać wystarczającą liczbę godzin, aby móc pobrać dodatek do wynagrodzenia za służbę w powietrzu. Dowódcą Keybirda był porucznik Vernon Arnett. On i mechanik pokładowy podporucznik Robert Lutke przeżyli już jedną wspólną przygodę. Obaj byli na pokładzie We Have It, innego bombowca B-29, który rozbił się krótko po starcie nieco ponad 2 miesiące wcześniej. Wyjście bez szwanku z tamtej katastrofy przyniosło Lutkemu przydomek Szczęściarz. Po tym jak członkowie obsługi naziemnej jeszcze raz sprawdzili mocowanie łopaty śmigła jednego z silników, a nawigator porucznik Burl Cowan sprawdził zestaw map, który otrzymał, Keybird mógł wystartować. Początek lotu był stosunkowo spokojny. Pogoda była bezchmurna. B-29 przeleciał nad Point Barrow o godzinie 18 tego wieczoru, kierując się bezpośrednio na biegun północny. Nadal wszystko szło według utartego schematu. Samolot przekroczył biegun północny, a po jego osiągnięciu zawrócił w kierunku Alaski. Około 250 mil na południe od bieguna pogoda gwałtownie się zmieniła i samolot znalazł się w gęstych chmurach, uniemożliwiających prowadzenie nawigacji według obserwowanych ciał niebieskich lub punktów terenowych. Samolot wyposażony był w nowy, eksperymentalny system oparty o udoskonalony kompas żyroskopowy. Dla pewności nawigatorzy weryfikowali jednak jego wskazania na podstawie własnych obserwacji. Teoretycznie, raz wprawiony w ruch żyroskop w zespole kardanowym zawsze będzie wskazywał ten sam kierunek, niezależnie od jego położenia na Ziemi lub ruchu samej Ziemi. To czyni go doskonałym narzędziem nawigacyjnym, szczególnie w obszarach, gdzie kompasy magnetyczne nie są skuteczne. W praktyce tarcie wewnątrz żyroskopu i gimbali powoduje precesję osi żyroskopu. Jeśli jej szybkość jest znana, nawigator może skorygować kurs bez pobierania namiarów na obiekty terenowe lub ciała niebieskie.
Porucznik Cowan nie ufał jednak kompasowi żyroskopowemu i po około 45 minutach w chmurach zasugerował, aby wyszli wyżej i zweryfikowali swoje położenie. Arnett zgodził się i Kiberd wynurzył się z chmur na wysokości około 7300 metrów. Ponieważ dowódca starał się oszczędzać paliwo, Kiberd cały czas leciał niezbyt szybko, zatem wyjście z chmur zajęło mu około 30 minut. Zanim nawigator był w stanie wziąć namiar, samolot przeleciał wystarczająco daleko na wschód i był w powietrzu na tyle długo, że ciemność nocy ustąpiła miejsca wczesnemu świtowi, a Cowan nie mógł w tej sytuacji namierzyć żadnej z gwiazd pozwalającej oszacować ich pozycję. Zgodnie z jego sugestią pozostali ponad chmurami, mając nadzieję na ustalenie swojej lokalizacji za pomocą słońca po jego wschodzie. Jednak słońce ledwie ukazało się na horyzoncie, już zaczęło zachodzić, a przy tak niskim kącie zniekształcenie atmosferyczne uniemożliwiało wiarygodną obserwację. Gdy Kiberd znów znalazł się w mroku, Cowan otwarcie przyznał się Arnettowi i drugiemu pilotowi, porucznikowi Russellowi Jordanowi, że nie jest w stanie potwierdzić ich aktualnej pozycji. W tej sytuacji konieczne stało się dotarcie do lądu, tak by możliwe było określenie lokalizacji na podstawie odczytu z radaru. Gdyby samolot znajdował się na właściwym kursie, teoretycznie dotarliby do lądu około 6:30 rano. Zamiast tego o 5 rano operator radaru pokładowego, porucznik Howard Adams, zameldował nawigatorowi, że w odległości około 100 mil znajduje się ląd 165 stopni od aktualnego kursu samolotu. Porucznik Cowan i drugi nawigator, porucznik John Lesman, udali się na rufę samolotu do stanowiska operatora radaru, aby potwierdzić otrzymany meldunek. Obraz radaru wskazywał na nierówne i górzyste wybrzeże w oddali. To ostatecznie przekonało ich, że istotnie zeszli z kursu. Wybrzeże Alaski w pobliżu Point Barrow jest dość płaskie z pasmem gór Brooks, ale znajdujących się w pewnej odległości w głębi lądu. Zestaw map otrzymany przed misją obejmował tylko wybrzeże Alaski, Kanady i przede wszystkim Syberii. Ponadto żadna z misji projektu 8 nie zboczyła z kursu wyznaczonego na ich mapach, więc nikt nie potrafił rozpoznać obrazu terenu, do którego się zbliżali. W tej sytuacji nieco przed 8 rano porucznik Arnett polecił radiooperatorowi liderowi przerwać ciszę radiową i skontaktować się z Lutfield w celu uzyskania pomocy. Początkowo lider nie mógł skontaktować się bezpośrednio z bazą, ale udało mu się wejść na częstotliwość cywilnego lotniska w Barrow. Według radiooperatora kontroler lotów wysłuchał jego relacji i przekazał informację o kłopotach Kiberd bazie w Lutfield.
Kiedy liderowi udało się w końcu nawiązać bezpośrednią łączność z macierzystym lotniskiem, poprosił, aby włączyli własny lokalizator. Okazało się niestety, że urządzenie jest aktualnie niezdatne do użytku z powodu konserwacji. Tymczasem drugi pilot, porucznik Jordan, próbował użyć systemu radionawigacyjnego. Odebrał silny, stabilny sygnał, ale bez identyfikacji źródła. Porucznik Arnett zasugerował, aby dalej podążali za nim, a następnie wyskoczyli na spadochronach zaraz, gdy tylko sygnał ulegnie wyciszeniu, czyli gdy teoretycznie znajdą się bezpośrednio nad stacją nadającą go. Ponieważ obecnie lecieli nad chmurami, nie mając pojęcia o tym, co znajduje się pod nimi, Jordan powiedział Arnettowi, że wolałby jednak zostać w samolocie. Po całym incydencie odkryto, że Sowieci celowo wysyłali fałszywe sygnały radiolatarni nad Arktyką, aby utrudnić nawigację amerykańskim samolotom, licząc, że uda się je zwabić w radziecką przestrzeń powietrzną. Rezygnując z sygnału niezidentyfikowanej stacji, Jordan zaczął szukać innej, której mogliby użyć do wyznaczenia kursu. W końcu odebrał sygnał z radiolatarni Fairbanks. Miał on ich zaprowadzić do bazy w Lutfield. Jednak mniej więcej w pół godziny po odebraniu sygnał zaczął zanikać, a potem jego odbiór został całkowicie przerwany. Okazało się, że załoga nie podążała za właściwym sygnałem, ale niestety za jego odbiciem od jonosfery. W Kibert kończyło się paliwo, więc w tej sytuacji należało poszukać miejsca, w którym można by awaryjnie wylądować. Około godziny 10 rano czasu Alaski porucznik Jordan wciąż próbował odebrać sygnał z radiolatarni Fairbanks, kiedy zauważył przed sobą rozległe zagłębienie terenu. Zwrócił na nie uwagę dowódcy, który postanowił zejść i przyjrzeć się bliżej. Wkrótce zdali sobie sprawę, że to była ich jedyna szansa na bezpieczne lądowanie, bo silniki właśnie zaczęły dławić się z powodu braku paliwa. Radiooperator przez cały czas utrzymywał łączność radiową z bazą i poinformował ją o próbie awaryjnego lądowania. Następnie zablokował klucz transmisyjny w radiu tak, aby nadać stały sygnał, na podstawie którego możliwe byłoby zlokalizowanie samolotu. Później okazało się to bardzo istotne. Na szczęście, mając wystarczająco dużo czasu na przygotowania do lądowania awaryjnego, członkowie załogi podjęli kilka czynności, aby zwiększyć swoje szanse na przeżycie. Sprzęt ratowniczy został przeniesiony do drzwi wyjściowych, tak aby w razie pożaru można było go chwycić w drodze na zewnątrz. Ponadto drzwi otwarto, aby zapobiec ich zdeformowaniu i ewentualnemu zablokowaniu. Porucznik Arnett zdecydował się na lądowanie z wypuszczonym podwoziem, ponieważ nie było możliwości oszacowania, jak głęboki jest śnieg, ani na czym właściwie lądują.
Jako ostateczny środek ostrożności, żeby uniknąć ewentualnego pożaru w wyniku zwarcia, gdy tylko piloci nie potrzebowali już napięcia elektrycznego w obwodach do lądowania samolotu, główny mechanik odciął zasilanie. Chwilę po godzinie 14 czasu lokalnego, niecałe 21 godzin po starcie, Keybird wylądował na zamarzniętym grenlandzkim jeziorze, ślizgając się po lodzie na dłuższym odcinku, zanim gwałtownie zatrzymał się. Żaden z członków załogi nie został ranny, natomiast fotostrzelec Stewart był tak zdenerwowany, gdy samolot się zatrzymał, że samodzielnie nie mógł odpiąć pasów bezpieczeństwa. Na zewnątrz panowała temperatura 50 stopni poniżej zera. Na szczęście członkowie załogi byli wyposażeni w ciepłe umundurowanie i buty. Zaraz po wylądowaniu zabezpieczyli samolot. Natychmiast spuszczono benzynę z dwóch zbiorników prosto w śnieg, a jej zamarznięte bryły wykorzystano jako paliwo do prowizorycznie zbudowanego pieca. Dzięki niemu po dłuższych staraniach uruchomiono pomocniczy generator elektryczny bombowca, m.in. żeby przywrócić łączność radiową. Pierwszy samolot biorący udział w akcji poszukiwawczo-ratowniczej wystartował o godzinie 13:40 czasu Alaski, zaledwie kilka godzin po tym, jak baza Ladd Field ustaliła położenie Keybirda. Kiedy kolejny bombowiec B-29, pilotowany przez kapitana Richmonda McIntyre'a, dotarł do wyznaczonego obszaru poszukiwań nad Zatoką Mackenzie, tuż za granicą z Kanadą, macierzyste lotnisko przekazało mu przez radio, że Keybird znajduje się na wyspie Borden, 600 mil dalej w tym samym kierunku. W międzyczasie porucznik Cowan był wreszcie w stanie określić przybliżoną pozycję na podstawie gwiazd. Byli na Grenlandii, około 250 mil na północny wschód od Thule, duńskiej stacji pogodowej. Ta informacja została przekazana przez radio do samolotu kapitana McIntyre'a, który wykonał 3 przeloty nad północną Grenlandią, ale załoga niestety nie zauważyła Keybirda przed powrotem do Ladd Field. Kiedy bombowiec McIntyre'a znajdował się nad Grenlandią, druga superforteca pilotowana przez kapitana Donalda Allenby'ego wystartowała z Ladd Field tuż przed północą czasu Alaski 21 lutego. Tymczasem radiooperator Keybirda był w stałym kontakcie ze stacją pogodową Thule i poszukującymi ich samolotami. Kiedy samolot Allenby'ego dotarł do Grenlandii około południa czasu lokalnego 22 lutego, załoga Keybirda poinformowała go, że nad terenem, na którym się znajdują, panuje dość duże zachmurzenie. Allenby stwierdził, że jedyne lokalne zachmurzenie obejmowało obszar o powierzchni około 40 mil kwadratowych. Wkrótce potem dostrzegł Keybirda i wykonał kilka przelotów, aby zrzucić zapasy i sfotografować okolice w celu zaplanowania dalszych działań.
Po jego powrocie do Lutfield rozważano różne warianty akcji ratunkowej, zanim podjęto decyzję o wysłaniu samolotu transportowego Douglas C-54, aby zabrał załogę i poleciał do duńskiej stacji Thule, ponieważ nie miał wystarczającej ilości paliwa, aby odbyć podróż w obie strony. Samolot ekipy ratunkowej wylądował obok Keybirda około 8 rano czasu lokalnego 24 stycznia. Lądowanie samolotu transportowego na zamarzniętym jeziorze odbyło się bez problemów. Natomiast start niestety ich przysporzył. Konieczne było porzucenie sprzętu ratunkowego i użycie systemu małych dodatkowych silników rakietowych wspomagających ciąg głównych jednostek napędowych, aby samolot wzbił się w powietrze. W tym czasie nad miejscem akcji cały czas krążyła jeszcze jedna superforteca, gotowa do pomocy, gdyby napotkali jakiekolwiek trudności podczas startu lub w trakcie lotu. Szczęśliwie po krótkim, spokojnym locie do duńskiej stacji załogi Keybirda i samolotu transportowego zostały ugoszczone obiadem przez jej personel. Następnego dnia uratowana załoga superfortecy została umieszczona w samolocie lecącym do Westover w stanie Massachusetts w celu uzyskania szerszej pomocy medycznej. Zaopatrzono ich w środki nasenne i zabroniono rozmawiania z prasą, dopóki nie złożą raportu o całym wydarzeniu w swoim dowództwie. Porucznik Arnett i jego załoga spędzili w sumie 3 dni na zamarzniętym grenlandzkim jeziorze i w tym czasie ani razu nie zobaczyli słońca. Keybird miał pozostać w miejscu swego awaryjnego lądowania przez kolejne 48 lat. W sumie zakłady Boeinga zbudowały prawie 4000 egzemplarzy bombowców strategicznych B-29 we wszystkich wersjach, jednak do końca lat 80. ocalały zaledwie 22 egzemplarze tych imponujących maszyn i dodatkowo uwięziony w lodach Grenlandii Keybird. W 1989 roku emerytowany pilot z Florydy William Schneis poznał osobiście porucznika Lutke i zafascynowany jego opowieścią o porzuconej w Arktyce maszynie wpadł na pomysł uratowania Keybirda. Szanse na to były teoretycznie spore, gdyż samolot nie został uszkodzony podczas lądowania poza wygiętymi łopatami śmigieł i powinien dobrze zakonserwować się w arktycznym klimacie. Jednak w okresie przygotowań porucznik Lutke musiał przejść skomplikowaną operację kręgosłupa i nie był już zainteresowany udziałem w projekcie. 5 lat później kto inny podjął się jednak jego realizacji. W lipcu 1994 roku grupa entuzjastów zdeterminowana w odzyskaniu samolotu, kierowana przez słynnego pilota wyścigowego Drilla Greenmeyera i finansowana przez grupę kalifornijskich biznesmenów, rozbiła obóz na Grenlandii. Celem jej działań była naprawa Keybirda i powrót nim z Arktyki. Ekipa przywiozła ze sobą 4 nowe silniki i inne konieczne elementy wyposażenia, które określono, że wymagają wymiany po wstępnych badaniach samolotu.
Wysiłki zespołu niestety okupione zostały życiem jednego z uczestników wyprawy. Pod koniec 1994 roku główny inżynier Rick Krige zachorował na chorobę krwi i nie mógł zostać ewakuowany, ponieważ stary samolot transportowy de Havilland Caribou z 1962 roku, z którego korzystała ekipa, miał problemy z silnikiem i nie był zdatny do lotu. Zanim został naprawiony, Krige mógł być ewakuowany do szpitala w Kanadzie, doznał wewnętrznego wylewu. Zmarł 2 tygodnie później. Wiosną 1995 roku zespół był wreszcie gotów do podjęcia próby wystartowania samolotem z zamarzniętego jeziora. Na tą okoliczność zaproszono żyjących członków oryginalnej załogi Kibirda i ekipę filmową dokumentującą już wcześniej pracę ekipy. Samolot wolno potoczył się po wyboistej powierzchni zamarzniętego jeziora. W trakcie startu pomocniczy generator, który po awaryjnym lądowaniu w 1947 roku załoga użyła m.in. do uruchomienia pokładowej radiostacji, pozostawał cały czas włączony. Niestety przez lata rozszczelnieniu uległ przewód doprowadzający do niego paliwo ze zbiornika znajdującego się nad nim. Wstrząsy kadłuba spowodowały wyciek prosto na rozgrzany generator. Załoga próbowała ugasić pożar, który wybuchł, ale niestety rozprzestrzeniał się on bardzo szybko. Nie pozostało już nic innego, jak opuścić samolot i patrzeć, jak trawią go płomienie. Wrak Kibirda osiadł na lodzie. Ekipa duńskiej firmy zajmującej się poszukiwaniami surowców mineralnych we wrześniu 2014 roku wybrała się na miejsce jego spoczynku helikopterem. Wylądowali na drugim końcu jeziora i pieszo dotarli do wraku. Obecnie Kibird jest już w złym stanie. Kokpit zatonął w jeziorze, a część ogonowa znalazła się z przodu, wywrócona do góry, prawdopodobnie przesunięta przez porywisty wiatr. I tam Kibird niewątpliwie pozostanie, jako relikt zimnej wojny w bardzo zimnym miejscu. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.